Niemowlę trzymiesięczne najlepiej jak śpi w oddzielnym pokoju, ma tam swoje łóżeczko. Dziecko absolutnie nie powinno spać z rodzicami, tylko w swoim łóżeczku, które może stać obok łóżka rodziców. Najlepsze są do łóżeczka, co jest bardzo ważne, odpowiednie materacyki, których teraz mamy duży wybór na rynku, jak innych akcesoriów świata niemowlaka. Najlepiej, gdyby w łóżeczku, tak samo na przewijaku, był materacyk łatwy do umycia, do utrzymania w czystości, pokoik. Powinien być bardzo często wietrzony, zwłaszcza w okresie letnim, już nie mówiąc o tym, że obowiązkowo przed snem. Dziecko przykrywamy nie bardzo ciężkimi kołdrami, tylko w zależności od potrzeby, od temperatury. Temperatura w pokoju dziecka powinna wynosić maksimum 23 stopnie. Tak samo w okresie letnim, jak i w okresie zimowym. Dziecko do snu powinno być ubrane w luźne ubranka. W okresie letnim może być to body, może być to kaftanik, jakaś bluzeczka. Natomiast nie powinno mieć absolutnie na pleckach guzików, suwaków, jakichś niewygodnych rzeczy, które uniemożliwiałyby spokojny sen malucha.